Cześć, dzień dobry. Dziś spotykamy się w Hydropolis, jedynym w Polsce centrum wiedzy o wodzie i jak dotychczas jednym z nielicznych na świecie. Wodzie, jednej z najbardziej fascynujących substancji na Ziemi, wodzie, od której wszystko się zaczyna i nasza dzisiejsza rozmowa również. Nazywam się Wiola Samborska, jestem menadżerką turystyki. Spotykamy się w Centrum Edukacji Ekologicznej Hydropolis, a moimi gośćmi są Patrycja Radek, brokerka innowacji, członkini Rady Naukowej Hydropolis, Dominik Dobrowolski, ekolog, aktywista, również członek Rady Naukowej Hydropolis. Drodzy, dzisiaj porozmawiamy o Odrze, o tym, właściwie o wodzie, o rzece, o tym, czy innowacje są w stanie w zrównoważony sposób traktować rzekę. Rzekę jako osobowość prawną. Po Nowej Zelandii, po Kanadzie, nawet po Indiach rozpatrujemy taki wątek, który polega na tym, żebyśmy zaczęli rzekę, naszą rzekę, rzekę, która jest we Wrocławiu, traktować jako istotę. Patrycja, czy to będzie jakakolwiek innowacja społeczna? Czy to w ogóle będzie innowacja? Czy to jest tylko krok w tył, który już dawno powinniśmy zrobić?
No i ja myślę, że wokół tego konceptu można zrobić cały szereg innowacji społecznych i w ogóle wprowadzić w życie jakiś taki koncept zmiany kultury myślenia o Odrze, o, o tej rzece, o wielu innych rzekach i dać początek wielu bardzo ważnym innowacjom społecznym, które spowodują, że coraz bardziej będziemy szanować wodę, szanować rzekę i coraz z większą troską będziemy o niej myśleć po to, żeby mogła po prostu być właśnie jako wspaniały twór natury i element całego ekosystemu, byśmy mogli z niej korzystać, ale też byśmy mogli jej odpłacać tym, co nam daje, no bo woda to chyba jest jeden z najważniejszych związków chemicznych na świecie.
Najważniejszy. Naj, najważniejszy. Dominik, a ty w, ty, co, co sądzisz w ogóle o tym całym koncepcie? Czy twoim zdaniem on jest w ogóle możliwy do przeprowadzenia w warunkach, które mamy teraz?
No to może tak zacznę od y, takiego sceptycyzmu, a mianowicie nie ma znaczenia, czy coś, ktoś, jakaś rzecz ma osobowość prawną.
Mhm.
Czy jest jakieś dobre prawo, czy złe. Najważniejsze jest to, czy to coś jest egzekwowalne, czyli wykonalne. Możemy mieć dobre prawo, ale w przypadku na przykład Odry okazało się, było jakieś prawo i ono nie zadziałało. Możemy mieć nową ustawę, która może być innowacyjna, bo wprowadza nowe zapisy, nowe pomysły, ale jeżeli za tą ustawą nie będzie takich procedur egzekwowalnych, wykonawczych, to może znowu się okazać, że tej Odry nie uratujemy. Zatem ja bym tak chciał sięgnąć do, do źródła, tak a propos rzeki, a mianowicie najważniejsze w tych wszystkich naszych działaniach i nawet na tym etapie tworzenia osobowości prawnej czy tworzenia nowego prawa powinna być empatia, czyli wczucie się w rzekę, czego ona potrzebuje, czego my oczekujemy od rzeki i dopiero na podstawie tej empatii stworzenie pewnych ram prawnych, regulacji, które spowodują, że będziemy mogli współistnieć. Zatem e, ja tak uważam, że ta dyskusja, która się teraz toczy na temat osobowości prawnej, na, to, na temat nowych rozwiązań prawnych, to jest, może tutaj niektórzy będą na mnie obrażeni, to jest takie gonienie króliczka. Chodzi o to, żeby go jeszcze nie złapać, ale go gonić. Uważam, że sam proces rozmowy na ten temat, zwracania uwagi, poruszania różnych środowisk, to już jest innowacyjne. Jesteśmy w tyglu innowacji. Zobaczcie, jak dużo różnych środowisk się włączyło w ten proces. Naukowcy, eko, ekolodzy, innowatorki, centra edukacji ekologicznej. Zatem, zatem jesteśmy w, w fantastycznym procesie gonienia króliczka. Ja przeciwko króliczkowi nic nie mam, od razu mówię. I w ogóle...
Tak, ale tak, cała sytuacja właśnie kryzysu wokół Odry może być szansą na to, tym takim akceleratorem właśnie tych dobrych zmian i stworzenia y, tych podwalin do, do takiego nowego myślenia o samej Odrze. I w kontekście empatii, z którą się bardzo zgadzam, to jest jedna z absolutnie z kluczowych kompetencji przyszłości, to jest kontekst zebrania różnych interesariuszy, bo to nie tylko prawnicy, którzy tworzą prawo, to, to ludzie, to N G Osy, to naukowcy, nie naukowcy, to ludzie, którzy gdzieś tam są w stanie finansować rozwój różnych zmian wokół.
Mieszkańcy i mieszkanki danych miast, szczególnie Wrocławia.
Mieszk- tak, to, to tak. Wszystkie strony, które gdzieś tam trzeba razem zbierać, dyskutować, rozmawiać, wychodzić poza nasze biurka, odwiedzać miejsca wokół Odry i rozumieć ten szeroki kontekst, w którym ta Odra może być postrzegana, w którym ona jest eksploatowana, w której potrzebuje pomocy i tak dalej. Więc właśnie to bycie, współbycie, współtworzenie, włączanie, no to jest właśnie to, to rozbudzenie tej szeroko rozumianej empatii, ale też pokazania, jakim złożonym problemem jest ten temat i, i wyobrażenia sobie, gdzie można w ogóle szukać rozwiązań i jaki to jest bardzo temat interdyscyplinarny, wielodziedzinowy.
No ja jeszcze tylko o jednej rzeczy chciałbym powiedzieć, że No takie to jest takie trywialne, ale rzeka woda bez ludzi sobie poradzi. Generalnie. Ale czy ludzie bez wody, bez rzeki sobie poradzą? No niezbyt. Właśnie dlatego chyba nie ma tu wyboru. Musimy po prostu zmienić te jakby wektory, wektory korzystania. Ja przy każdej okazji, kiedy mówię o rzekach, przypominam taki cytat Václava Havla. Mówił tu o systemie komunistycznym. Ludzie nad rzekami kucali. Wiadomo, o co chodzi. A teraz powinniśmy się do rzek odwrócić twarzą. Powinniśmy się na nie, na to, na te rzeki patrzeć i widzieć, czego one od nas chcą.
Czy mówisz o takich trochę relacjach bardzo partnerskich, tak? My cały czas byliśmy jakby w, odwróceni do rzeki, nawet przodem, ale wykorzystując ją, to wyglądało w ten sposób, że jakby cały czas braliśmy. No, no, na tym nie polega budowanie dobrej relacji. I teraz pytanie, Patrycja, bo ja się cały czas zastanawiam, na czym polega taka innowacja społeczna? Czy prawo może być taką e, innowacją w kontekście myślenia o rzece, o rzece jako osobowości prawnej? Jak ty sądzisz, czy, czy prawo to może być też innowacją społeczną? Technologia w tym zawarta?
Innowacja społeczna też będzie dotykała kontekstów prawnych, czyli na przykład nurt, który jest u nas rozwijany w Uniwersytecie S W P S, to jest legal design, czyli my szukamy rozwiązań prawnych, które właśnie um, pozwalają zrozumieć jakąś skomplikowaną sytuację, pozwalają dostosować rozwiązania do właśnie z myślą o tych empatycznych potrzebach użytkowników, czy w tym wypadku będzie to Odra, będą mieszkańcy, będą firmy, organizacje, które wszystkie są związane z tą wodą. I zaczęcie od tego problemu, co jest problemem, i znajdowanie rozwiązań, i yy, to jest początek do tworzenia zmian, tylko właśnie to musi być wielodyscyplinowe. Jeżeli to zagadnienie nadania osobowości prawnej rzece będzie rozpatrywane jako właśnie taki koncept wielodziedzinowy, gdzie muszą się tak jak wokół takiego konsylium trochę lekarskiego zebrać ekspertki, eksperci absolutnie różnych dziedzin.
Takiego bardziej systemu. Mhm.
W tym chcę bardzo podkreślić, że to jest też ten kontekst włączania tego społeczeństwa, mieszkanek, mieszkańców, bo to jest nasza rzeka. Jeżeli będziemy umieli poradzić sobie z tym, żeby pozapraszać te różne osoby, wysłuchać, zrozumieć i na tej podstawie stworzyć ramy prawne, które umożliwią ratowanie tej rzeki, korzystanie z tej rzeki, jakby bycie nad tą rzeką w kontekście, to jest dla mnie jako mieszkanki Wrocławia, Odra jest trochę takim przedłożeniem mojego układu krwionośnego. Ja zdałam sobie sprawę, jak bardzo jestem z nią związana w momencie, kiedy się wydarzyła ta nasza ostatnia katastrofa ekologiczna na Odrze i jak bardzo to dotknęło mnie osobiście i os- osoby dookoła, więc to jest wszystko nasza wspólna sprawa, więc cały ten konstrukt może być jedną wielką właśnie innowacją społeczną. Możemy wokół tego stworzyć innowacyjne e, rozwiązania prawne, Takie, które będą na przykład pomagały pozyskiwać środki na rozwój różnych technologii wokół, wokół właśnie wody, na różnego rodzaju kwestie, które po prostu będą korzystne, by ten taki wielki wehikuł, jakim jest rzeka, żeby pomóc mu regenerować się i być i właśnie zmienić to taki sposób myślenia o tym, czym ta rzeka jest.
Dominik, a ja mam do ciebie pytanie takie jakby wynikające z tego, co ty teraz robisz, tak? Ty właściwie teraz, trochę też poczuję się w naszym imieniu, oddajesz rzece to, co jej zabraliśmy, tak? Czyli sprzątasz regularnie, korzystasz z niestandardowych form oczyszczenia rzeki, jakby realizujesz różne kampanie społeczne. Po co to robisz?
No to w ogóle bym zaczął od tego, że ja nie chcę tego robić.
<laughs> Ale to robisz.
Yy, Nie chcę, dlatego że, Yy, wiesz co, nie wiem, czy wrażliwość.
Twoja wrażliwość cię do tego napędza.
Jest takie brzydkie słowo wku.
A, ty.
To mnie bardzo wkurza, mówiąc krótko, jak coś się dzieje nie pomyśli, jak coś się dzieje inaczej niż chciałbym.
Mhm.
No i jeszcze oczywiście jest ta empatia, tak? Jeżeli widzę, że ktoś coś cierpi z mojego powodu, albo z mojego zaniechania, albo z, z powodu działań tych innych, symbolicznie, to to mnie po prostu inspiruje, napędza do działania.
Ale z twojego symboli- symbolicznie, no właśnie.
Ale ja bym jeszcze chciał wyjść szerzej i pokazać, w jakim systemie jesteśmy, bo rzeka jest pewnym elementem,
Istotą.
ale elementem pewnego systemu dużego, można mhm. powiedzieć gospodarczego, światowego.
Mhm.
Nasza Odra, Amazonka, Nil, każda rzeka, nawet, nawet najmniejsza. I teraz w jakim momencie świata jesteśmy? Jesteśmy w momencie cały czas tak zwanej gospodarki liniowej. Tak najprościej rzecz, rzecz mówiąc. Na czym ona polega? Na tym, że wydobywamy, produkujemy, zużywamy, wyrzucamy. I teraz może też tutaj będę szokujący. Ta filozofia może i by się sprawdziła w systemie nieskończonej, nieskończonych zasobów.
Ale
Jeżeli byśmy, byśmy byli, mieli nieskończoną ilość rzek, nieskończoną ilość surowców, nieskończoną ilość węgla, tlenu.
Do niedawna mieliśmy takie przekonanie, że to jest nieskończone.
Tak, do tej, tak. Ale nie, ale nie do tej, cały czas mamy to przekonanie. Cały czas mamy przekonanie, że możemy w nie... Oczywiście są osoby, które mówią, że nie, że trzeba z tym skończyć, ale cały czas patrząc się na to, jak się rozwija e, e, gospodarka na świecie, cały czas jest to samo. Wydobywamy, zużywamy, wyrzucamy. To samo dotyczy rzek. To samo dotyczy wody, to samo dotyczy węgla, gazu, ropy i tak dalej, i tak dalej. Tą całą gospodarkę to nie ma tutaj w ogóle dyskusji. No musimy zmienić na tą tak zwaną cyrkularną, czyli po prostu Wykorzystujemy coś, ale w ten sposób, żeby to zużyć, ale żeby ponownie to wykorzystać, żeby to po prostu cyrkulowało, żeby, żeby woda, którą na przykład we Wrocławiu pobieramy dla wrocławian do, do, do konsumpcji, do mycia, do, do, nie, pobieramy z Nysy i z Oławy, żeby ta, ta woda była czystsza, kiedy ją oddajemy.
Nie pobieramy jej z Odry. I tak się właśnie dzieje w naszym przypadku.
I, i ten model powinien być powszechny, ale czy on jest powszechny?
Tak.
Obowiązywać wszystkich.
Nie jest powszechny. Cały czas, cały czas, pomimo tego, że są oczywiście ludzie, którzy mówią tak, musimy wprowadzać tą gospodarkę cyrkularną, cały czas przewaga jest po stronie tej czarnej strony, strony mocy.
Tak. I tych starych technologii, które...
Cały czas myślimy, że jesteśmy w, na, na planecie, która ma nieskończone zasoby, nieskończone możliwości.
Tak.
To jest koniec. Miejmy tego świadomość, że musimy, jesteśmy na małym punkciku w kosmosie, który jest czarny, zimny, nieprzyjazny. Jeżeli o ten mały punkcik, błękitną, notabene błękitną planetę nie zadbamy, to, to nic nas nie uratuje.
Jak w, tak twoim zdaniem, na podstawie twoich naprawdę szerokich doświadczeń, e, powinna wy- wyglądać taka zrównoważona turystyka rzeczna?
Tak filozoficznie. Zobaczcie, rzeki. Największy bezpłatny teatr na świecie. Teatr. Na czym to polega?
Teatr.
Ludzie siadają na bulwarach i patrzą się w rzekę.
Widowisko.
Nie, nie płacą za bilety. E, sobie siedzą i patrzą się, jak woda płynie.
Czy to można nazwać teatr wytchnienia?
To jest teatr wytchnienia, teatr fali, teatr
Medytacji.
Relaksu?
nurtu, nurtu.
<laughs> Przepływu.
<laughs> Teatr przepływu?
Ludzie zawsze lubili się patrzeć na wodę. To jest bezpłatne. Więc jeżeli, ale bezpłatne, ale cudowne, bo ludzie lgną jakoś naturalnie, ich tam nie trzeba jakoś namawiać. Spotkajmy się na bulwarach, idźmy nad rzekę.
No to jest nam potrzebne do życia.
Tak, to jest nam potrzebne, to wytchnienie. Rzeki są nam potrzebne te, jako teatr, to jest pierwsze, jako krajobraz, jako miejsce, gdzie czujemy się wspaniale. Druga sprawa, to też przewrotnie, jeszcze tylko...
Ale dobrze, to poczekaj. Rzeki ten, nam są potrzebne, nam ludziom. A czego rzeka potrzebuje w takim razie? Czego rzeki potrzebują?
No, no tutaj bym tak poszedł po bandzie. Rzeki specjalnie od nas niczego nie potrzebują. <laughs> I, i, i ja bym myślał, że rzeki...
To wracamy do początku twojej wypowiedzi. Ale teraz, tu i teraz.
Nie chciałbym być taki odhumanizowany, w sensie, w sensie wyłączyć element nasz ludzki z tego całego biosystemu, co jest niegodziwe i tego nie będę robił, bo jesteśmy też elementem tego systemu.
Mhm. Ekosystemu.
Promuję takie hasło, łączą nas rzeki. Odra nas łączy, Wisła nas łączy. I konkretny przykład. Co roku odbywa się taka, e, taki spływ kajakowy, polegający na tym, że Polacy, Niemcy, Czesi płyną do, z Wrocławia do Berlina. Odpowiadając na twoje pytanie, jaka turystyka byłaby e, zrównoważona, to taka, która łączy.
Zrównoważone.
Która nie dzieli. Taka turystyka, która e, rozszerza horyzonty. Taka turystyka, która e, zrozumieć, e, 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 wczuć się empatycznie.
Pozwala zrozumieć.
Swoją drogą pływanie kajakiem, bycie na, ja to tak zawsze mówię śmiesznie, ten poziom żaby, to jest, słuchajcie, polecam wam poziom żaby. Bądźmy na poziomie żaby, pływajmy tymi kajakami, zobaczycie wtedy, ci, one są cichutkie, e, można sobie popłynąć, zobaczyć suma wyskakującego z, z wody, orła, który, e, który poluje. I taka turystyka, to jest turystyka, która z jednej strony uczy nas rzeki, a z drugiej strony sprawia nam dużo przyjemności i powoduje, że jesteśmy razem z tymi rzekami współistnieć, a już przy okazji faktycznie łączy, no bo łączy narody. W ogóle Odra jest wyjątkową rzeką, no bo, bo łączy Czechów, Polaków i Niemców. No i jeszcze przez Bałtyk można powiedzieć Duńczyków i, i wszystkich, którzy nad tym Bałtykiem e, e, żyją.
Oczywiście.
Zatem turystyka, która łączy, turystyka, która nie ingeruje, a która, która, e, która edukuje.
Zgoda.
I to na to bym postawił.
Ale też właśnie, też właśnie uczy tej współodpowiedzialności. O ten przykład, który podałeś, więc to wszystko jest nasza sprawa.
Powiedziałeś, że rzeka od nas, od nas niczego nie potrzebuje. A ja jestem zdania, że tu i teraz, dzisiaj jednak właśnie o to chodzi.
Dzisiaj tak.
Potrzebuje. I teraz pytanie do was, czego ona od nas potrzebuje? Co my możemy zrobić, żeby te relacje nie były tylko jednostronne, tylko żeby, wracając do tego, żeby pomóc rzekom wydobyć się z pewnej depresji, tak, w której te, te rzeki właściwie są.
No rzeki potrzebują od nas, e, oprócz tego, że niczego od nas nie potrzebują, <laughs> to potrzebują...
No jednak tu i
<laughs>
W sytuacji idealnej, gdybyśmy wyłączyli te wszystkie
teraz potrzebują. Tak.
Tak, ja rozumiem, tak.
zakłady i tak dalej i w ogóle
I zagrożenia, które czyhają.
Tak. Ale tak, no potrzebują od nas tego, żeby, żeby, żebyśmy pozwolili tym rzekom, tej Odrze żyć.
przesta...
Co to znaczy żyć?
Zgoda.
To znaczy mieć naturalne przepływy, e, płynąć tam, gdzie chce, e, być domem dla tych zwierząt i roślin, które są adekwatne do, do tego terenu. I jeszcze tutaj jest wyzwanie z dzisiejszych czasów. No, rzeka potrzebuje od nas pomocy w kontekście tych globalnych zagrożeń, z którymi mamy do czynienia, czyli chociażby jeżeli chodzi o zmiany klimatyczne. Prosty przykład. Skąd się bierze woda w rzece? No albo z deszczu, albo ze śniegu. Jeżeli przesuwają się w ramach zmian klimatycznych strefy klimatyczne i strefy opadów, to w jednym miejscu woda spada częściej, tak jak teraz na przykład w, w Niemczech czy Wielkiej Brytanii, a w jednych miejscach mniej, no tak jak na przykład w Australii. Więc y, musimy być na to przygotowani, musimy być aktywni, to znaczy Przykładowo, no jeżeli chcemy, żeby rzeka miała tą wodę w swoim korycie, musimy zwiększyć jej obszar, gdzie może tą wodę magazynować, gdzie, gdzie woda będzie wolniej przepływać. Musimy zwiększyć ilość zadrzewień, drzew w Polsce.
Tak.
Musimy skończyć, i nie tylko chodzi o teren, nad, że tak powiem, nad rzeką, ale w całej Polsce, czyli musimy po prostu zwiększyć lesistość w Polsce, przestać wy, wy, wyrębywać dalej.
Punktem wyjścia jest rzeka.
Musimy zrównoważyć rolnictwo. Przecież rolnictwo to jest źródło tak zwanych, tak zwanych zanieczyszczeń obszarowych, czyli mówimy o nawozach, mówimy tutaj o pestycydach, herbicydach, mówimy tutaj o, o różnej chemii, więc, więc no, rzeka
Tak skomplikowany, systemowy problem, ale też całej
Dobrze.
potrzebuje od nas
melioracji wokół tych.
W porządku.
wszystkiego, no, po prostu zrównoważonego rozwoju.
Dobrze.
Mhm.
To Patrycja, ponieważ ja cię znam również prywatnie i wiem, że ty się bardzo często angażujesz w różne e, akcje, w różne działania. E, I teraz e, ja mam do ciebie pytanie, bo co my, my ludzie, tacy zwykli ludzie możemy zrobić bez tych wielkich systemów, żeby wesprzeć rzekę, żeby ją y, troszkę jakby wrócić do, do życia. Co my możemy zrobić, my ludzie?
Na pewno staram się coraz więcej dowiedzieć, żeby zrozumieć i, yy, i yy, zrewidować też te zachowania, które mieliśmy, ponieważ my w tej kulturze takiej wykorzystywania różnych zasobów po prostu zostaliśmy wychowani, więc to jest trochę za, za każdym razem, jak chcemy coś przeprojektować, myśleć o innowacji, powinniśmy zrobić krok w tył.
Czyli mamy edukację i rozwój.
Zrozumieć, jakie są kluczowe problemy i pomyśleć o tym, gdzie ja mam faktycznie wpływ. No ja na przykład biorę udział w akcjach Dominika.
<laughs> No właśnie. Dominik, jakie to są akcje?
No są takie odtwórcze akcje, powiem szczerze, to ja powiedziałem, że ja nie chcę tych akcji robić,
Co, więc ja
Ale je robisz.
ale, ale, ale to jest, tylko nie chcę.
biorę czasem udział w tych akcjach, co robi Dominik, co on nie chce ich robić.
Słuchajcie, no jest, są, są problemy, są problemy do rozwiązania, tak, trzeba gdzieś drzewa posadzić, sadzimy, trzeba coś posprzątać, sprzątamy, trzeba gdzieś pomóc zwierzętom, pomagamy, e, trzeba wyedukować sołtysa, wójta, burmistrza, edukujemy, trzeba e, przekazać wiedzę, bo tak swoją drogą dla mnie ta wiedza tutaj jest tym po, po, podstawą.
Tak.
Ludzie nie mając wiedzy popełniają błędy, więc
Tak. No tak.
Ale robią to nieświadomie.
ta, no, ci, którzy nie mają, ale czasami są tacy, którzy nie chcą mieć tej
No tak.
Ale powiedziałeś, że ludzie nie mają wiedzy i pewne rzeczy robią nieświadomie.
wiedzy i robią tak, a i więc mówisz, pytałaś się mnie, co to za akcje, więc mówię, no upowszechnianie wiedzy, edukowanie, e, namawianie do, do, do budowy wspólnot.
Tak.
No są te akcje, o których, do których mnie tak, że tak powiem, ciągle mnie dopytujesz, a ja się staram <laughs> uniknąć tego pytania. No będziemy teraz w tym roku robić trzecią edycję akcji Czysta Odra.
W pierwszej edycji piętnaście tysięcy wolontariuszy, w drugiej edycji dwadzieścia tysięcy wolontariuszy. Po prostu dbamy o tą rzekę, nie tylko o samą Odrę, ale o wszystkie jej dopływy. Są to proste działania, ale one mają nie tylko wymiar taki, że po prostu jest troszeczkę czyściej, ale to jest też taki wymiar, że ci ludzie po prostu angażują się już na przykład w to, żeby zaadoptować kawałek rzeki.
Ale one są skuteczne.
Nie tylko że Odry, ale na przykład dopływów Odry. Bo wiadomo, jak taka będzie czysta rzeka, jakie będą czyste jej dopływy. Więc sprzątamy praktycznie jedną trzecią Polski. Ale no, edukujemy, mamy warsztaty w szkołach, mamy właśnie programy w, w mediach, działamy w, razem z Hydropolis. Z, no, jest tutaj mnóstwo, mnóstwo działań, które no, są takie pozytywistyczne. Ja generalnie jestem pozytywistą, to znaczy e, tak, praca u podstaw może być to takie mm, przez niektórych, e, szczególnie w dzisiejszym czasie, kiedy wszyscy mówią, chcemy szybko efekt, chcemy szybko natychmiast coś zrobić i krótko, zwięźle.
Praca u podstaw jest twoją
No nie da rady, ludzie, no nie da rady, krótko, szybko. E, rzeka e, płynie długo, wolno, musimy też e, sukcesywnie pracować, krok po kroku. Notabene twojego e, takiego, takiej refleksji a propos innowacji, że trzeba zrobić ten krok wstecz, e, że jeżeli chcemy usłyszeć e, nurt rzeki, powinniśmy wyjść z jej nurtu. Czyli żeby zobaczyć, o co chodzi z tą rzeką, wyjdźmy poza nią i zobaczmy, jak ona płynie z lotu ptaka i wtedy dostrzeżemy różne, różne rzeczy, które potrzebuje ta rzeka. I to, nam, i to, i to ja robię w tych akcjach, nie? Staram się, staram się wyjść spoza tego jednego jakiegoś małego problemu, żeby zobaczyć szerszy kontekst i, i, i to, o czym zawsze mówię. Każde prawo, każda innowacja nie będzie skuteczna, jeżeli nie będzie, nie, ludzie się w to nie zaangażują, ludzie. I, i jeżeli nie będzie tej empatii i jeżeli nie będzie e, tej wspólnoty. To jest kluczowe. Musimy budować wspólnotę. A Odra może być tym takim, e, tak, taką falą, na której ta wspólnota
<laughs> łączącą.
No tak, tak.
popłynie.
Znaczy, mi się wydaje, że właśnie podobnie, bo każdy, każdy w jakimś swoim obszarze. Ja staram się jak najwięcej ludzi zarazić myśleniem takim projektowym i uczyć rozwiązywania skomplikowanych problemów. Ten temat wokół, wokół osoby Odry to jest ultra skomplikowany temat. I teraz mam dziką radość tym, jak przekażę komuś zajawkę do tego, żeby właśnie e, zaczął się zagłębiać w to rozwiązywanie jakichś bardzo skomplikowanych rzeczy, co wiąże się z pogłębioną właśnie empatią, e, zrozumieniem, wyjściem na zewnątrz, poszukaniem tej genezy problemu, zadawaniem właściwych pytań, prototypowaniem i testowaniem rozwiązań, ale to wszystko za każdym razem się odbywa w jakichś złożonych zespołach, więc moją taką wielką misją jest cały czas namawianie ludzi do takiej głębokiej współpracy i wykorzystania tego, że y, mamy różną wiedzę i w tych interdyscyplinarnych, super interdyscyplinarnych zespołach możemy sobie z wszystkim poradzić. No tylko faktycznie to zagadnienie współpracy w Polsce jest trudne, w związku z tym...
Ale nie niemożliwe na tym etapie.
Z No, ale, ale więc jest czymś, co, co jest ultra ważne w tym kontekście edukacji, w tym kontekście po prostu uczenia y, tego ludzi i dawać ludziom tą też taką, takie przekonanie, że każdy z nas może, że my mamy tą moc.
Mhm.
Natomiast y, no, potrzebujemy współpracować i wtedy możemy naprawdę zrobić bardzo wiele.
E, czyli na zakończenie, żebym e, jakby wynotowała te najważniejsze rzeczy. Mamy pierwsza rzecz, która padła, edukacja.
Tak.
Druga rzecz, empatia. Nie wiem, czy one są wszystkie równorzędne, tu bym nie chciała wymieniać.
Empatia, inteligencja emocjonalna, uważność, takie...
Wrażliwość, uważność.
Mhm.
E, trzecia rzecz to jest wspólnota, współpraca, wspólne działanie.
Tak, takie działania włączające.
Działania włączające to mamy czwartą rzecz. Czyli właściwie mamy gotowe rozwiązanie, tylko trzeba z niego skorzystać i w tym wszystkim najważniejsze jest to, żeby się zaangażować i żeby spojrzeć nie z biurka, a z perspektywy rzeki na wielki, wielki wytchnieniowy teatr, który nam rzeka funduje.
Tak.
I jeż...
No, z perspektywy biurka faktycznie za dużo nie jesteśmy w stanie rozwiązać.
No na pewno nie jesteśmy w stanie uczestniczyć w bezpłatnym teatrze, który, który nam natura daje i jakby z którego możemy czerpać wytchnienie. A jeżeli ktoś chce taką element, moment sobie pokontemplować rzeczywiście, to myślę, że w strefie relaksu w Hydropolis jak najbardziej zapraszamy do tego, do tego wytchnienia, do, do tego relaksu, do tego działania i pomyślenia, co ja, osoba, zwykła osoba, mogę zrobić, żeby wesprzeć naturę w tym, żeby żyć w sposób zrównoważony. Bardzo dziękuję za dzisiejszą dyskusję. Moimi gośćmi byli Patrycja Radek, Dominik Dobrowolski.
Wiola Samborska.
Bardzo dziękuję. Myślę, że to jest nasz początek naszego wspólnego działania. Bardzo dziękuję.
Spotkajmy się nad Odrą.
Do zobaczenia nad Odrą.
I w Hydropolis.
A pewnie, a pewnie.
I w Hydropolis.
To jest bardzo fajnie. <laughs>